Tutaj na linii Franek naprzeciwko musisz mieć partnera drużyny przeciwnej.
Co? Wczoraj pytałem rozpiski, nic nie było.
Ale szerzej, szerzej, cała szerokość. Nie ma
Się
piłką.
Nogi jak widziałem w ogóle, właśnie nie do trenera.
Uwaga, Tymek, zaczynamy. Ty jesteś prawonożny, tak? Czyli markujemy grę. Ja staram ci się blokować lewą nogę i gram z tobą jeden na jeden, czyli ty starasz się przeprowadzić piłkę za linię środkową, a ja staram się ciebie nie dopuścić. Później wracasz na swoje miejsce, zostawiasz partnerowi piłkę, on idzie w drugą stronę, ok? Troszkę szerzej, troszkę szerzej. Pamiętajmy, chłopcy, nisko na nogach, staram się blokować, Tymkowi, Tymek, chodź, zagraj, graj ze mną jeden na jeden. Czyli staram się ustawiać do prawej nogi, do prawej nogi, hop. Staram się, panowie, wejść przed niego, ale nie mogę dać się bujnąć i obrócić się plecami, tak? Jest tutaj ktoś jeszcze?
Dobra para.
Okej, panowie, zaczynamy. Pracujemy. Nisko na nogach, nisko na nogach, nisko na nogach, nisko na nogach, tak jest. Ale nie pozwól zaatakuj, nie pozwól przeprowadzić piłkę za linię. Chłopcy, wyżej ten atak, nie pozwolić przeprowadzić za linię środkową. W drugą stronę. Pracujemy. Wejdź przed niego, wejdź przed niego. Przyjąłeś piłkę, zagrał ci do prawej nogi, hop, daj. Tam jest tłok, tu nie ma nikogo, daj piłkę, to tu ci się pokażę przy tych Niemcach.
Halo?
Przyjmij sobie, Maxi, przyjmij tam, gdzie jest przestrzeń. Przyjmij tam, gdzie jest przestrzeń, masz więcej możliwości. Możesz zagrać przerzut, możesz wyjść z tego do...
Jestem, ale już mogę stąd jechać.
Chłopcy, nie pakujmy się w tłok. Małe szanse są, że z tego miejsca zrobimy taką akcję, że zakończy się bramka, a duże są szanse, szanse, że stracimy i pójdzie kontra, ok? Tam, panowie, gdzie jest duże ryzyko utraty piłki, uciekamy stamtąd. Improwizacja pod szesnastką, tak, ale tu nie ma potrzeby, gramy.
Ty mówisz o tej na elektrycznej?
Tak jest, brawo, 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 Helmi, brawo! Jest, Kiewicz! Brawo! Okej, panowie, jeszcze dwie minutki. Mysiu, będziemy potrzebować normalną.
Ale mówisz, że jest otwarta.
Gramy. Panowie, dowolna gra, dowolna gra, dowolna gra! Dowolna gra, zagraj prostopadłe!